Wiadomość o tętni odleży skąd
Znam miejsce, gdzie można być wolnym. Znajdź Jericho! Znajdź Jericho! O, o! Dokąd się wybiera?
Czekaj, nie! Proszę, nie rób tego! Ja chcę żyć!
Mam na imię Markus. Witaj, Amando.
Connor, dobrze cię widzieć. Twój poprzednik niestety uległ zniszczeniu. Wiedział, że defekty bywają nieprzewidywalne, ale nie był dość ostrożny. Nie popełnij tego samego błędu.
Nie zamierzam.
Gdy Connor ulega zniszczeniu, przenosimy pamięć do nowego modelu. Ale część danych ginie w trakcie tego procesu. Nie daj się zniszczyć. Tak będzie lepiej dla ciebie i dla śledztwa.
Rozumiem.
Przesłuchanie miało dosyć burzliwy przebieg. Co sądzisz o defekcie?
Przejawiał objawy traumy na skutek nadużyć właściciela. Jakby nadpisał swój pierwotny program zestawem nowych instrukcji.
Ten porucznik Anderson został oficjalnie przypisany do sprawy defektów. Co o nim sądzisz?
Wydaje się drażliwy i opryskliwy. Ale wydaje mi się, że to dobry policjant. Intrygująca osobowość.
Niestety, jesteśmy zmuszeni z nim pracować. Jak zamierzasz podejść do tej sprawy?
Spróbuję stworzyć przyjazną atmosferę. Jeśli mi zaufa, przysłuży się to dobru prowadzonego śledztwa.
Coraz więcej androidów przejawia zaburzenia, a w użyciu mamy ich miliony. Jeśli staną się defektami, będzie to katastrofalne w skutkach. Jesteś najbardziej zaawansowanym prototypem od CyberLife. Jeśli ktoś ma rozgryźć, co się dzieje, to ty.
Możesz na mnie liczyć, Amando.
Kontynuuj śledztwo poprzedniego Connora i połóż temu kres. Śpiesz się, Connor. Nie ma czasu.
Słucham.
Szukam porucznika Andersona.
Masz pozwolenie?
Tak.
Porucznika jeszcze nie ma. Poczekaj przy jego biurku. Denerwuję się, Mark.
Poważnie? Ten skurwiel mógł wszystkich zabić.
Hej, sprawdziłeś już te próbki?
Podobno zostały czymś pocięte.
Może wymyślają nową formę Bordo.
Przydałyby się wyniki.
Dobra, pogonię.
Przepraszam. Czy wie pan, o której przychodzi porucznik Anderson?
Zależy, gdzie był wieczór wcześniej. Może przyjdzie przed południem.
Dziękuję.
Do wszystkich jednostek trwa strzelanina w magazynie w New Point Harbor. Potrzebny jest patrol. Mamy
Ty i ty, za mną.
Hej, kotku. Wszystko gra? Słuchaj, miałeś już nie dzwonić na ten.
Kurwa. A niech mnie. Pierdolony duch. Heh. Jego klon trafił na śmietnik, a nazajutrz... No nie wierzę. Pojawia się kolejny plastikowy kutas. Pierwszy widzę takiego antka. Jaki to model? Ej, mówię coś do ciebie! Te! Przynieś mi kawę, gnojku. No rusz się!
Przepraszam, ale podlegam wyłącznie porucznikowi Andersonowi.
Aha, aha. <laughs> Jak dostajesz polecenie, to je wykonujesz. Jasne? Unikaj mnie. Inaczej bardzo źle skończysz.
Nasze źródła donoszą, że CyberLife dostarczyło policji Detroit prototyp androida śledczego. Choć policja korzysta z pomocy androidów już od kilku lat, jeszcze nigdy dotąd nie zdarzyło się, żeby android miał prawo brać czynny udział w śledztwach kryminalnych. Poprosiliśmy CyberLife o komentarz, ale rzecznik nie był akurat dostępny.
Właśnie wydano pierwsze dzieło w całości napisane przez sztuczną inteligencję. Nazwanie go udanym byłoby niedomówieniem.
Książka Czy ludzie śnią o złotych owcach trafiła na sam szczyt listy bestsellerów.
Poruczniku, jestem Connor, android przysłany przez CyberLife.
Chwalają ją za głębię przemyśleń i niezwykłą oryginalność treści.
Jezu, przecież ty wczoraj zarobiłeś kulkę w łeb.
Mój poprzednik uległ zniszczeniu. Przeniesiono jego pamięć i przysłano mnie w zastępstwie.
Model znany jako Voltaire przez kilka miesięcy
Ten incydent nie wpłynie na tok śledztwa.
O Jezu.
algorytmy wygenerowały fabułę powieści.
Hank! Chodź tutaj!
Według niektórych specjalistów ludzkim autorom będzie bardzo trudno rywalizować z tymi algorytmami i prawdopodobnie większość książek w najbliższej przyszłości będzie napisana przez roboty.
Codziennie trafia do mnie dziesięć nowych spraw z androidami. Zawsze były jakieś incydenty. Staruszki gubiące swoje robopokojówki i takie tam. Ale teraz zaczęły się napaści, a nawet morderstwa, jak ten koleś z wczoraj. To już nie jest wyłącznie problem CyberLife. To regularne dochodzenie kryminalne, z którym trzeba się uporać, zanim zrobi się gnój. Przyjrzyj się tym sprawom i sprawdź, czy coś je łączy.
Czemu ja? Czemu muszę użerać się z tym gównem? Jestem ostatnim psem, któremu powinniście dać tę sprawę. Myślisz, że co ja wiem o androidach, Jeffrey? Ledwie potrafię zmienić tapetę w telefonie.
Wszyscy są zarobieni. Moim zdaniem świetnie się nadasz do tego typu śledztwa.
Pieprzenie! Obesrana prawda jest taka, że nikomu nie chce się babrać z tymi jebanymi androidami.
CyberLife przysłało nam tego androida do pomocy. To ultranowoczesny prototyp. Będzie twoim partnerem.
Nie zgadzam się! Nie potrzebuję partnera, już na pewno nie kurwa plastikowego!
Hank, przymknij się, bo zaczynasz mnie wkurzać! Jesteś porucznikiem policji i twoim zasranym obowiązkiem jest wykonywanie moich poleceń!
Wiesz, co ta gęba ma ci do powiedzenia, a?
Okej, okej. Udam, że tego nie słyszałem, bo musiałbym ci wrzucić kolejną naganę do teczki dyscyplinarnej, która zaczyna się już kurwa nie domykać! Koniec tematu, Hank!
Jeffrey, do ciężkiej cholery, czemu mi to robisz? Wiesz, jak nie znoszę tych plastikowych kurestw. Czemu mi to robisz?
Słuchaj, daruj sobie te gorzkie żale. Albo się weźmiesz do roboty, albo złóż odznakę. A teraz przepraszam cię bardzo, mam dużo roboty.
Chciałbym zacząć przeglądać akta sprawy. Chcę wiedzieć, gdzie...
Gadaj z Hankiem i zamknij za sobą drzwi.
Miłego dnia, kapitanie.
Poruczniku, odnoszę wrażenie, że moja obecność powoduje u pana dyskomfort. Jest mi z tego powodu bardzo przykro. Mimo to cieszę się, że będę z panem współpracował. Stworzymy zgrany duet. Czy jest tu może wolne biurko?
Z tego nikt nie korzysta.
Jeśli ma pan jakieś akta defektów, to chciałbym je przejrzeć.
Terminal jest na twoim biurku. Proszę, częstuj się.
dwieście czterdzieści trzy incydenty. Pierwszy sprzed dziewięciu miesięcy. Najpierw tylko w Detroit, a następnie w całym kraju. Android A X czterysta zaatakował wczoraj człowieka. To może być punkt wyjścia dla naszego śledztwa. Wiem, że nie chciał pan tego śledztwa, poruczniku, ale jest pan profesjonalistą.
Możesz już przestać pierdolić.
Zgłoszę skargę do moich przełożonych, że odmawia pan pracy nad toczącym się śledztwem.
Słuchaj, frajerze, gdybym mógł, to wysłałbym was wszystkich na wysypisko i puścił z dymem. Dlatego nie wkurwiaj mnie, bo się zrobi niemiło.
Poruczniku... A, przepraszam, że przeszkadzam. Mam informację na temat androidki, która zaatakowała tego gościa ostatniej nocy. Widziano ją niedawno w Ravendale.
Zajmę się tym.